Siemanko gołąbeczki, piąta dwadzieścia siedem. Jadę do Wyszkowa na targowisko zobaczyć, jak tam ceny zboża i wszystkiego i czy coś tam się jeszcze dzieje. Mamy trzeciego czerwca. Już martwy sezon ogólnie. Wszyscy wynoszą. Nikt nic nie przynosi. Chyba że mój braciak. <laughs> Zakupy zrobione. Mieszaneczka ta co dwa tygodnie temu. Starczy na dwa tygodnie. Miałem nic. Co? W telewizorni będziesz, patrz kurwa.
Siema.
W telewizji będziesz?
No, okej.
Winerek. Nie ma ludzi przy klatce.
To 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 chuj, co to co?
Co?
To czerwone to co to?
No krakowiaki.
To czerwone, żółte.
Żółte. Tamten czerwony.
Mhm.
Budapeszty łapciate. A tutaj
To jest świat młody chyba, nie?
no to takie z czarnymi lotkami to pięć dych kosztuje.
Kurwa, mam jedno tak.
Masz?
No.
Tego? To ty go łapałeś?
Ja je łapałem. No i
To chyba po czerwonym i po siwym takie dziwne.
nie po jarząbatej i po siwej ona jest.
Teraz, teraz ładnie wygląda. Koroniate. Nie ma właścicielów, poszli kupować ziarno. Wie pan co, te czerwone? Para? Kasztany? Jaka cena?
Trzy dychy zapłacę.
Trzy dyszki. Lężne? Kasztanki. Nagrywać.
Tyle od razu zapierdolę.
Jaka cena tej pary?
W cenie osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych.
Do utargowania.
Tak jest.
Tak jest.
Wszystko idzie do utargu.
Kolejny kasztanek. Ten to chyba już drugi targ jedzie. Jak pan na to mówi? Bo nazw jest bardzo dużo.
No, szyjaki, krawaty mówią.
Szyjaki? U nas łyski na przykład tutaj się...
O, whisky, no, je, niektórzy to mówią blawory, nawet słyszałem.
Łyski.
Mówią do mnie, ile ten blawor? Znaczy nie tu, na innym targu. Ja mówię, jaki? Ten, <laughs> no.
Tak jest.
Ale przeważnie krawaty, whisky, o no.
Kurde, już sprzedane. No nie zdążyłem się nawet na...
Trzeba było przyjść, kurna, jak miałem te kolorowe. Zresztą będę miał. No mam jeszcze i żółtych, tylko kurwa nie wiem, które samice.
Do sąsiada dolecę.
Polecą? Nie pierdol.
Mówię, dolecą.
Dole co, słyszysz, o dole co.
A.
To jest mój, to mój ten biały.
Proszę pana, to to?
To jeszcze jak one się nazywają?
Mewki orientalne.
Tak, to Grzesiek kupił kiedyś, oddał kupę za pieniądze za to.
Jaka cena takiej mewki orientalnej?
To za pięć dych.
Bo do niego miał
Orientacyjnie za pięć dych.
Orientacyjnie. To jest młody. To jest młody.
Słyszysz? A tamten biały to będzie lustrzak, czy co to będzie?
To jest typ, typler.
Tipler będzie, aha, no taki jakiś taki ma, ma, malutki ten, główkę.
Typler, a biały cepel. Nie, biały mefek jest. Tu masz cepel.
Tu są czepelki. Cypelki, czepelki.
A te, te młode to co? Z tego roku czy co to?
To są z tego roku.
I po ile to to?
Samczyk jest starszy.
A dwie samiczki?
Młode są.
Jeden cepelek jest starszy samczyk, a druga jest samiczka.
Jaka cena? Za tą parę? Po dychu, no to kurde. Mhm. Murzynki fajne. Ciemne groszki.
Ile?
Ile?
Trzy dychy.
A te, te żółte?
Żółte orliki, dwieście złotych.
dwieście złotych. To jest cała para? No, nawet swojego białego znalazłem. Tu jest, proszę bardzo. O! Pięć dni temu złapany. I tyle trzeba zakończyć. Idę do domku. Pogadałem. Pogadałem dzisiaj z obcymi ludźmi, którzy mnie znają bardziej niż ja ich. <laughs> Piękne niebo. Dzisiaj będziemy gadać. No, już w chałupie, zobaczcie. Młode. Latają. Szaleją. Na targu miał dzisiaj mojego pocztowego białego.
Co no?
Taki z Wyszkowa. Z Wyszkowa.
A to gdzie go złapał? Ty,
Mówi, że pięć dni go złapał temu.
ty w Wyszkowie?
No.
Młodego?
Z tamtego roku.
No. Tak?
No to no, nie wiem, kiedy on zginął, bo ja nie wiem, który to tak. Patrzyłem, że to mój, bo go wziąłem po obrączce go poznałem. Srebrniak jakiś, a nie, to ten pocztowy. Pocztowy po, podziobany jest na głowie, myślałem, że to koroniaty. Od razu wiedział, że to mój, się dowiedział, to trzy dychy chciał za niego.
Pierdolę.
<laughs>
Pierdolę.
Ja go nie brałem, ja go nie chciałem nawet, wiesz, ale...
Gołębi ma
Ja nie chciałem, nawet się nie pytałem o cenę, mówię ci. Tylko potem chłopak taki podszedł i się go zapytał, wiesz, mówi, tego białego to ten, bo mi potrzebny na ślub on. A on mówi do niego trzy dychy.
na ślub, to mu potrzebny.
Tak.
No nie wiem, to by zginął.
No tato, jak one lecą nie wiadomo skąd, a potem Wyszków już blisko, może nie miał siły.
No tak, kurwa, złapał Łukasz przecież.
No właśnie.
To tak go złapał, z daleka leciał. I pierdolnął do niego.
I to daleko miał, już miał sto metrów. Niecałe sto metrów. Zobaczcie, jak stare im nie przeszkadzają. Wyszedłem na drogę. To wirgoły latają. O, jak się wyrywają. Dziewiąta za dziesięć.
Słaby targ w Wyszkowie teraz. No ale takie czasy. Jak co roku zresztą. Sebastianowi napisałem Przyckiemu, żeby nagrał film odnośnie tych wyrwanych ogonków. On coś więcej wie. Na razie mi nie odpisał chyba, to zobaczymy. Także to nie jest bójda, tylko coś w tym jest. Jednak ludzie tak robili kiedyś. Podobno stara metoda. A na co i od jakiej choroby i po co? Nie wiem. Chodzą już. Wirgolaki. <laughs> Zobaczcie, dopędziłem stare, ale z tych jajek pozrzucałem. W ogóle się nie boją. No dobre są do młodych, co im zrobisz. Zobaczcie, same, same stare. <laughs> A tu kurwa kijek. Nie da się ich ze starymi ganiać, zobaczcie, na łeb siadają. Obcych nie ma. I ślubu dzisiaj też nie ma żadnego. Spokój. Za tydzień pewnie będę, będzie jak, jak mnie nie będzie. Dobra, łapię to, wypuszczam, jasne. I perłowe, te później będą latały. Chyba jakiś jasny usiadł. Nie wiem, tak mi się wydawało, młody jakiś wylot. Może to mój? Zaraz zobaczę. Siedzi. O, zerwał się. Zerwał się. Wylot. Zerwał się. A jakiś tam się obcy pokazał, ale tylko przez chwilę. Ojciec koparkę odpalił. Także głośno. O, przetelka jajko zniosła. No zobaczymy. Mnie to tam se niesie. A te? Pocztowego karmią. No. Może jakby dwa im dał, to by było lepiej. O, to ten młody perłowek wczoraj ten przykulony.
Zaraz go złapię. Yy, póki sobie, póki sobie przypomniałem właśnie, bo tam się kolega pytał o jasne ściągowe, czy coś wychowałem po nich. Mam trzy pary i, i, i właśnie dopiero teraz mam dwa młode, <laughs> bo zabrałem im jajka, tak jak ktoś tam powiedział, zabierz im jajka. Yy, ale co najlepsze, zobaczcie, one swoich młodych nawet, nie, nawet na jajkach yy, nie wysiedziały, bo tam te jajka pozwalały, powywalały tymi goleniami, a jak im położyłem takie wielkie podpocztowych jajeczko, to i wychowały i zobaczcie, tu siedzi. Dwa młode pocztowe karmią. Tam jest druga para. O ten też młodego, jednego karmią, bo nie mają innego. Chyba czepelkę nawet im podłożyłem. A te młode ściągowe są tu. To jest od dwóch różnych par, ale akurat i te, te są karmione przez pocztowe. Jakieś tutaj trochę oddalę. Na razie jeszcze dzisiaj jeść nie dostały, to są głodne. Jest jeden, a tu jest drugi. Taki wielki łeb. I na szarych ogonach wyszły. Także dziwna sytuacja. Znowu widzę, że zniosły jajka. Tam pocztowe zniosły, to im za zabiorę. O, jedno jest jajeczko. A nie, co to jest? Trzynaste? Coś tu się pomyliło. Coś tu się pomyliło. Te jajka są zimne. Nie wiem, co tu się działo na tych jajkach, ale jak są zimne, to trzeba zabrać. Wiatr jest denerwujący, codziennie coś wieje. Ale dziś już ładniejsza pogoda. Delikatnie płoszymy tylko. Nie za mocno. Dzisiaj na targu bardzo miło, bardzo miłe spotkania. Z takim starszym panem troszkę porozmawiałem, hodowcą Budapesztów. Tu czasami jego Budapeszty w chmurach chodzą. Nie ma sąsiadów. Pracują w sobotę. O, tam coś lata. Nad Karolem dwa. Idą tu do mnie.
Ciemny. Ciemny na pewno. Tutaj jest, zaraz będzie się pokaże. O, wali z góry. Zobaczcie. Czekaj, widzicie go w tym? Tu, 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 tu. O, się rozmazuje, ale go mam, mam go. Mam go, tu jest. Obcy. Poszedł. Wrócił, czekaj. Zawraca. Siada, tu dołem jest. Może usiądzie. O, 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 tutaj jest, tutaj jest. No. Ma chęć. Zobaczył taką chmarę, to przyklepał. <laughs> Nie, wrócił się. Do wujka Janka poszedł. Albo do Darka. Się rozmazuje dziadostwo. Chyba mam ustawione znowu na tą lepszą jakość, dlatego tak jest. No tam lata nad, Dar nad Darkiem. I tam gdzieś usiadł. O, tutaj mają grzywacze, wczoraj wam mówiłem o nich, tu mają gniazdo. I one są. O, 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 widać, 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 czy nie widać. Ciężko. Dobrze zarośnięte. Jest i ciemne. Ale zobaczcie, nie chcę, tu nie chcę. Nie chcą zlecieć. Poszedł z powrotem. Zobaczcie, przy moim karmiku jest młody. Młodziutki, poleciał za matką. Matka ta, co ja założyłem obrączkę. O, ten ciemny się pokazał znowu. Zobaczcie.
Jak będzie chciał, to usiądzie. Poszedł na, na Marcina. czternasta dwadzieścia. Pusto, cisza. Nic się nie dzieje. U mnie na wsi dzisiaj ślub. Panowie. I sobie pomyślałem, że może by coś ogarnął jaką bramkę. Koszyk mam, gołębie mam, butelki puste mam. <laughs> Także może by coś dzisiaj jednak zarobił. Zacznę te, schowam. Pocztowe będę trenował zaraz. To będzie lot, nie wiem ile tu, dwadzieścia pięć metrów. Muszę policzyć od gołębnika. Zaraz zobaczymy. Niech będzie od rogu gołębnika. Raz, dwa, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, no ze siedemdziesiąt. Z siedemdziesiąt metrów. Dzisiaj będzie lot z siedemdziesięciu metrów. Tam polecę.
No i po wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. No i tak, drodzy widzowie, właśnie tak mi popłynęła sobota, godzina szesnasta zaraz. Zrobiłem brameczkę, zdobyłem cukierki, dwie, trzy buteleczki. Chyba fajnie wyszło. Pan młody zadowolony był z tego, co widać. Pani młoda też. Przeżycie straszne. <laughs> Straszne, strasznie radosne. O, teraz sobie sprzątam, żeby było od razu wysprzątane. I na kolejną atrakcję ślubną przygotowane. Także będę kończył. Trzymajcie się. Cześć.